Był rok 1994. Jerzy i Małgorzata Wiśniewscy mieli pomysł na biznes. Założyli garażowy piecobiogaz. Dziś giełdowe PBG stoi na czele grupy kapitałowej z powodzeniem prowadzącej inwestycje istotne dla Polski. Konsekwentna realizacja założonej strategii nie byłaby możliwa, gdyby nie misja, wizja i wartości. Stale aktualne przez wszystkie te lata. Naszą misją jest podnoszenie poziomu funkcjonowania społeczeństwa poprzez zastosowanie nowych technologii i rozwiązań. Jakość, skuteczność, nowoczesność to wartości, które wyznajemy. Dokładamy wszelkich starań, aby w naszej działalności przestrzegać najwyższych standardów środowiskowych i jakościowych. Działania na rzecz ochrony środowiska podejmujemy zarówno w siedzibie firmy, jak również podczas realizacji inwestycji. Zainwestowaliśmy i uruchomiliśmy instalację trigeneracji, dzięki której możliwe jest ekologiczne i jednoczesne wytwarzanie energii elektrycznej, ciepła oraz chłodu. Prowadzimy selektywną zbiórkę odpadów. Wykorzystujemy szereg innowacyjnych rozwiązań, mających na celu ograniczenie zużycia gazu ziemnego, wody, papieru oraz paliw. W 2010 roku po raz pierwszy przystąpiliśmy do międzynarodowego projektu Carbon Disclosure Project, którego celem jest ograniczenie emisji gazów cieplarnianych oraz zapobieganie zmianom klimatycznym. Z sukcesem prowadzimy także inwestycje na obszarach chronionych Natura 2000, spełniając przy tym szczególnie wysokie wymagania prośrodowiskowe. W roku 2011 nawiązaliśmy udaną współpracę z Komitetem Ochrony Orłów, włączając się w projekt ochrony orła bielika. Realizujemy jedne z największych i najbardziej specjalistycznych w Europie Środkowo-Wschodniej przedsięwzięć strategicznych dla Polski. Stosujemy uznane międzynarodowe standardy zarządzania projektami. Przestrzegamy przy tym zasad transparentności i uczciwej konkurencji. Na każdym etapie procesu produkcyjnego wykorzystujemy innowacyjne rozwiązania i technologie. Wychodząc naprzeciw naszym klientom, stworzyliśmy w naszej firmie dział, który zajmuje się prezentacją projektów w formie wizualizacji. Dzięki temu inwestor w ciekawy i nowoczesny sposób może zobaczyć, co zostanie stworzone na budowie.
Jako firma odpowiedzialna społecznie wspieramy i uczestniczymy w przedsięwzięciach z dziedziny nauki, kultury i sztuki, sportu i zdrowia. Wspieramy ludzi z pasją i pomagamy tym, którzy najbardziej tego potrzebują. W naszej strategii rozwoju wpisany jest element pozytywnego oddziaływania na otoczenie, wzajemna współpraca i pomoc. Wspieramy także inicjatywy podejmowane przez naszych pracowników-wolontariuszy, którzy sami wychodzą z inicjatywą pomocy potrzebującym. Jako wolontariusze angażują się w akcje o charakterze cyklicznym, jak na przykład Wszystkie dzieci nasze są, czyli coroczne przygotowywanie paczek świątecznych dla dzieci z domów dziecka i ubogich rodzin. Nasze życie, nasze zdrowie, czyli akcje zbiórki krwi do firmowego banku krwi PBG nr 200. Reagujemy ponadto na bieżące potrzeby społeczności lokalnej z okolic Poznania i Włocławka oraz miejsc, gdzie prowadzimy nasze realizacje. Od 2003 roku aktywnie pomagamy dzieciom, które z różnych przyczyn nie mogą przebywać w swoich rodzinach naturalnych. Wspieramy działalność ochronki Jurek w Poznaniu, placówki opiekuńczo-wychowawczej prowadzonej przez Towarzystwo Przywracania Rodziny. Przyczyniamy się przy tym do wyrównywania szans edukacyjnych i rozwojowych potrzebujących dzieci. Pomagając, kierujemy się zasadą zaszczepioną przez prezesa Jerzego Wiśniewskiego, który uważa, że pomaganie jest tylko wtedy wartością, kiedy nie oczekuje się nic w zamian. Fundamentem PBG są ludzie. Dlatego każdego dnia dbamy o zapewnianie komfortowych warunków pracy i rozwoju naszych pracowników. Współfinansujemy ich naukę na wyższych uczelniach, kursach i szkoleniach. Na terenie spółki od 2007 roku pracownicy uczą się języków obcych w Akademii Języków Obcych Grupy PBG. W ramach dzielenia się dobrymi praktykami nasi pracownicy uczestniczą w licznych szkoleniach prowadzonych przez i dla siebie. Przykładem są coroczne spotkania informacyjno-szkoleniowe czy spotkania zarządu z pracownikami, poświęcone w całości zagadnieniom z zakresu społecznej odpowiedzialności biznesu. Dbając o dobrą atmosferę pracy, organizujemy dla naszych pracowników imprezy, wyjazdy i spotkania integracyjne. Wszyscy pasjonaci w naszej firmie mogą rozwijać swoje zainteresowania w działających przy PBG klubach i kołach, takich jak Klub Tenisowy Return, Klub Żeglarski PBG Sailing Club, Koło Wędkarskie Merlin czy zespół muzyczny PBG Band.
Na szczególną uwagę zasługuje założona w 2002 roku na terenie spółki firmowa galeria sztuki PBG Gallery. Jej kuratorami są artyści, profesorowie, wykładowcy związani z Uniwersytetem Artystycznym w Poznaniu. Dla pracowników jest ona miejscem, które daje okazję do spotkań z artystami i ich twórczością. Dzięki PBG Gallery wiemy, że możliwe jest łączenie biznesu i sztuki. Wieloletnie działania podejmowane na rzecz społeczności lokalnych, środowiska naturalnego, pracowników oraz klientów zostały zauważone i docenione. Od lipca 2011 roku spółka PBG współtworzy Respect Index, czyli elitarne grono giełdowych spółek odpowiedzialnych społecznie. Jesteśmy z tego dumni. Wiemy także, że działania CSR-owe mają tylko wtedy sens, jeśli jesteśmy ich świadomi, znamy ich znaczenie i rozumiemy, że przekładają się one na konkretne korzyści. Zarówno dla naszych interesariuszy, jak i dla nas.